Tak. W ciemnościach będzie lepiej widać. Dobra, latarka mi się pali?
Tak.
No to idziemy.
Walimy?
Walimy. O. Bardziej niżej zrób tą latarkę, żebyś widziała pod nogi.
Jest przejście.
Żebyś widziała pod nogi.
Boże. Rafał.
Ślizgo, nie?
Tak, jak cholera, co mam robić?
Chwila, idę do ciebie.
Nie mogę nawet kroku dać.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No, stoję. Puszczę.
Podciągają cię. Tu, idź tym żlebieniem, ja ci pomogę.
Nie, nie, może się podciągnąć, już nie.
No to się podciągnij tym łańcuchem.
Dobra, tutaj idę.
Żeby się nie poślizgła mi. Trzymaj się. No, podpieram cię. Złapiesz, zasięgniesz łańcucha?
Nie wiem.
Oświecam ci. Za daleko jest łańcuch, nie? Ja cię tu podtrzymuję, nie martw się. Tu, patrz, masz kostki, no.
Daję radę. Mam.
Jest, świetnie.
Uwaga.
Idziemy dalej.
Mam łańcuch.
Zapisz. Masz kolejny?
Mam.
Dobra, jestem. He, ale ślisko, ja pierdzielę.
Czekaj. Czekaj.
No.
Dobra, jestem.
Patrz pod nogi, bo masz takie wyburzeszenia, wycięte.
No mam.
No.
Jestem. No.
Jest?
Tak.
Dobra, idę za tobą. Widać światło już, nie?
No.
No to ile? 10 minut, 5 minut?
Fajnie. Jesteśmy.
Chyba, kurde, z nadgarstkiem coś mi się stało. Tu jest ślizgo, nie? Typu.
O matko.
Co?
Ale nogi. Uwaga.
Podchodzisz?
Tak.
Szukaj wycięć.
Oj.
Bo się... Do góry pociągasz się. Pociągasz! Dobrze jest. Brawo ty. Dobrze ci poszło.
Jestem.
Dobrze. Z odpowiednią osobą pojechałem w góry. O, a jak ja tu podciągnę się do góry? O kurde.
No, jestem.
Jest.
Jesteś?
Poszłem, no.
Poczekaj, nie ciągnij.
Musisz już do góry wejść całkowicie. Nie, poślizgnij się, tu musisz jakoś. Odpocznij, ręce niech ci odpoczną.
Jest ok?
Jest okej. Jestem.
Dobra, teraz ja idę. Jest. Brawo ty.
Zobacz, jaka jestem piorna. O matko.
Iha.
Jeszcze raz muszę.
No to możesz wrócić tędy i jeszcze raz.
Bajer.
Te nie mówcie, że nie nagrałem tego.